Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć, witajcie w Pielgrzymowicach, w naszej restauracji z motelem, którą prowadzimy.
Przepraszam ciebie.
Modernizujemy dla Was pokoje. Przygotowujemy pokoje na, myślę, wysokim, fajnym standardzie, w rozsądnych pieniądzach, bo doba hotelowa u nas kosztuje ze śniadankiem od osoby dorosłej. No powiedz ile?
No 130 zł.
No, z wypasionym, fajnym śniadankiem. No, dzieci do lat 4 to u nas sypiają za darmo. Jadają również za darmo. No, a później to już takie średnie, średnie, średniaki. Już płacą połowę procent, połowę wartości pokoju. No i 50% za śniadanko, które osobiście wam przygotowujemy. No i muszę wam powiedzieć, że mamy tutaj takiego pewnego miłego pana, który przyjechał aż z Warszawy.
Na jeden dzień.
I został do dnia dzisiejszego, a przyjechał w piątek. I okazuje się, że jednak zostaje jeszcze do jutra. No i tak sobie u nas śpi w tym pokoiku i zajada się śniadaniami i te obiadki sobie zjada.
I powiedział, że nigdzie takiego śniadania jeszcze nie jadł.
I takich pysznych obiadków, za co mu bardzo dziękujemy. A was serdecznie pozdrawiamy i życzymy wam pięknego, radosnego.
I serdecznie do nas zapraszamy. Czy do Chorzowa, czy do Pielgrzymowic.
Fantastycznego. Możemy tylko na koniec jeszcze tylko dopowiedzieć, że już potwierdziliśmy wspólnie między sobą, ponieważ jest to spółka nasza wspólna i wspólnie jako wspólnicy doszliśmy do porozumienia i zdecydowaliśmy, że stawiamy na motel z restauracją przyjazną dla dzieci, czyli rodzin z dziećmi, czyli taką prorodzinną restauracją, do której jak wejdziesz na przykład o godzinie 12 ze swoimi urwiskami i będzie już ciepło,
To będziecie potykać się o zabawki, klocki i inne rzeczy.
i gwarantuję wam, że dziecko stąd wyjść nie będzie chciało.
Uważaj, moje włosy, ała!
Także kochani, wszystko wkrótce pracujemy się, przygotowujemy. Wam życzymy fantastycznego, pięknego dzionka. Do usłyszonka.
Pa, pa.
Hej, pa, pa.